W dzieciństwie głównie oglądałam filmy w domu, raczej na kasetach, ale w kinie pamiętam na pewno to była piąta część Harry'ego Pottera. Poszłyśmy z siostrą, ja wtedy miałam może dziesięć lat i wiem, że nie mogłabym wejść na ten film bez niej, bo był już w kategorii plus szesnaście. Na pewno film i szkoła filmowa. Poza tym industrialność, Ziemia obiecana, jeszcze może zniszczone kamienice i niepowtarzalny klimat. Na pewno z ostatnich Wielka, scenarzysty Faworyty. Z czegoś starszego to Gra o Tron, którą, w której się zakochałam od pierwszego wejrzenia. I jeszcze taki trzeci tytuł to może z takich klasyków już teraz, Mad Men. Myślę, że no, gdzieś tam no, to by się marzył reżyser, żeby mieć na wszystko wpływ, ale może scenarzysta, a z gatunków to zawsze mi się bardzo podoba każdy właściwie film kostiumowy, serial kostiumowy, to byłoby coś takiego. Dla mnie krytyka filmowa jest takim pobudzeniem widza do głębszych rozmyślań, bo krytycy sami stworzą te swoje, swoje teksty, swoje filmy, nie tak po prostu dla siebie, tylko właśnie, żeby wywoływać dyskusję. I to, to jest coś, co otwiera, otwiera właśnie rozmowę z widzami.